Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po Patelniach. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki bardzo szybki obiadek. Będzie to taki kurczak po chińsku. Tutaj mam jedną pierś z kurczaka pokrojoną w takie paseczki, jak widzicie. Teraz to sobie tak szybko zamarynujemy. Odrobina soli, trochę pieprzu. Teraz wycisnę na to trochę soku z limonki. Poleję to jeszcze odrobiną ciemnego sosu sojowego i wszystko ze sobą wymieszam. Jak widzicie, nie używam tutaj nawet żadnej miseczki do tego, bo generalnie nie ma do czego. To jest tylko jedna pierś z kurczaka. Także po co sobie brudzić naczynia. Kurczaka odstawiłem sobie na parę minut, żeby się trochę przemacerował z tą marynatą. Teraz potrzebna nam będzie taka jedna nieduża cebula, którą kroimy sobie w takie grube pióra. Coś takiego. Teraz weźmiemy ogóreczka świeżego i odkroję sobie z niego kilka takich grubszych plasterków. Mam tu ich 2, 4, 6, 8 takich grubszych plastrów grubości mniej więcej 4 do 5 mm. Dobra, i teraz tak. Biorę sobie następną deseczkę, mam tutaj ich cały zestaw. Papryka. Papryka zielona, może być każda inna, jakiś tam inny kolor również. Kroimy to sobie w takie cienkie paseczki. O, odkładamy na bok. I teraz będziemy potrzebować jeszcze trochę marchewki. Ja tutaj mam taki kawałek marchewki, który sobie kroję w cienkie plasterki.
No, tyle wystarczy. No i praktycznie wszystkie składniki mojego kurczaka po chińsku mam gotowe. W garnku gotuje mi się już ryż, a ja zabieram się za przygotowanie kurczaka. Na rozgrzaną patelnię, taką głębszą, ja tu mam taki rondel, wlewam sobie trochę oliwy z oliwek. To jest taka oliwa z dodatkiem papryczek chili. Jeżeli takiej nie macie, to możecie smażyć na zwykłej oliwie i dodać na przykład jedną posiekaną papryczkę jakąś ostrą, chili bądź piri piri na przykład. Teraz wrzucam tutaj wcześniej pokrojoną cebulę. Trzeba ją sobie tak trochę tutaj porozwalać i chwilę podsmażamy to, tak aby cebulka się lekko zeszkliła. Po jakiejś minucie smażenia dorzucamy do tego marchew. Kolejność nie jest tutaj obojętna. Najpierw cebulka, później marchew. Są to takie najtwardsze warzywka tutaj, które wymagają najdłuższej obróbki termicznej tutaj z tego wszystkiego. I smażymy kolejne jakieś 2 minutki. Teraz na patelni ląduje wcześniej zamarynowany kurczak. Obsmażamy go szybko. Patelnia jest bardzo gorąca, tak aby kurczak zamknął pory i żeby nie był suchy w środku. Po jakiejś minucie kurczak otrzymał już odpowiednią dawkę temperatury. Także na patelnię wrzucam ogórka i paprykę. I jeszcze jeden składnik, o którym wcześniej nie wspomniałem, będzie to imbir. Ja tutaj mam taki marynowany, taki jak do sushi. Garstka takiego imbiru. Teraz musimy to zamieszać.
Dodajemy trochę jeszcze sosu sojowego i przez jakieś 3 minutki dusimy wszystko razem, zmniejszając odrobinę ogień. Nadszedł już praktycznie ostatni etap przygotowania. Na patelnię dodaję tak około 4-5 łyżek słodkiego sosu chili. Mieszamy. I na sam koniec zetrę tutaj jeszcze trochę skórki z limonki, żeby nadać całości takiej świeżości jeszcze na sam koniec. Budzik już piszczy, czyli ryż doszedł. Za chwilę będę to podawał. Na talerz wysypuję sobie ryż. Trochę go tutaj rozgarnę. No i teraz mój kurczak z warzywami. I gotowe. Jest to porcja w sumie taka nawet dla dwóch osób, ale mój syn jest głodomorem, dlatego zje to sam. Czas przygotowania od momentu wyjęcia składników z lodówki aż do teraz to jakieś 20 minut, także jak się ktoś spieszy, to to jest danie w sam raz dla niego. Życzę smacznego.